Kończy się cykl, którym chcieliśmy Państwa zachęcić do kilku rzeczy. Po pierwsze do tego, żebyśmy mogli spróbować lubuskich produktów w różnego rodzaju odsłonach, zmieszanych, ułożonych w różne potrawy, żebyście Państwo zechcieli odwiedzić miejsca, w których mieliśmy okazję gościć tych, którzy zdążyli do nas dojechać, żebyście Państwo odkryli nowe miejsca w województwie lubuskim, też bardzo ciekawe. No i też chcieliśmy Państwa trochę zachęcić do tego, żebyśmy tych potraw lubuskich jedli więcej i poznali producentów, którzy je wytwarzają. W każdym cyklu wzięli udział producenci, wzięli udział kucharze, wzięli udział także ci, którzy produkują te produkty i myślę, że przed nami taki okres próbowania tego, co nam się kiedyś wspólnie udało wyprodukować, zachęcić Państwa także do tego gotowania. Tak dobieraliśmy produkty, żeby one były dostępne, żebyście Państwo mieli także możliwość ich kupowania u naszych uczestników tego projektu. Byliśmy w sześciu miejscach. Na folwarku w Żarach, gospodarstwo agroturystyczne Maja, gospodarstwo agroturystyczne Malinówka. Byliśmy także na przystani w Cigacicach, byliśmy w Sadzie Solniki, byliśmy w Dereniówce. Każde to spotkanie miało swój przewodni temat. Przepisy z tych spotkań znajdziecie Państwo na naszych stronach internetowych lub na Facebooku. Z każdego z tych spotkań także staraliśmy się nakręcić krótki film, który pozwoli Państwu przypomnieć sobie jak, dlaczego i z jakich potraw można te produkty przygotować. Będziemy starali się w przyszłym roku zaprosić Państwa na następne spotkania, także w ciekawych miejscach, także z ciekawymi ludźmi i także z nowymi produktami z województwa lubuskiego. Dziękuję, że ponad sześćset osób wzięło udział w tych spotkaniach w tym roku. Mam nadzieję, że ci, którzy jeszcze nie zdążyli się z nami spotkać, będą mieli tą możliwość za rok. Dziękuję bardzo, że zechcieliście Państwo wziąć w tym przedsięwzięciu udział.